Błagam, błagam, błagam. Nie no, dzisiaj widzicie, to jest speedrun. Speedrun. Pierwsza mapa? Tak o ją robię. Tak o. Takim jestem profesjonalistą. O, skrzynka. Byłem tu już wcześniej. Byłem, znam tą drogę na pamięć.
A few moments later.
Ale jak dzisiaj uda się wejść na samą górę, przecież ja zrobiłem sobie jakieś po prostu popieprzone wyzwanie. Kto tak normalne robi? Kto normalny stwierdza, o, w sumie fajna gierka, o, widziałem ją może, nie wiem, z 30 minut, stwierdziłem, o, świetna gra będzie na streama. I w szczególności idealnym wyborem będzie to, żeby przejść ją na 100% osiągnięć. Błagam. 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 Nie! Kurwa. No i koniec, nie? No i koniec. No nie, a tak było pięknie, no.